Tak nie, nie ma, nie ma jak tego wyciszyć, bo bym siebie musiał wyciszyć.
Czasami powinieneś się wyciszyć.
Dokładnie tak.
<laughs> Jesteśmy na wizji. Podcast bez dyskusji. Misja niemożliwa. Podcast bez dyskusji. E, Marcin, dwukropek Czarnecki. Adam, dwukropek Piechota. <laughs> Mission Impossible trzy. E, czyli trzecie spotkanie z nami i z tym cyklem, który my przerabiamy. Trzecie z, z siedmiu. A być może nawet z więcej spotkań, Marcin, ponieważ mnie się wydaje, że warto byłoby wspomnieć, a do tego warto byłoby sobie tak raz usiąść i wziąć bardzo duży zapas piwa i obejrzeć prawdziwe Mission Impossible z sześćdziesiątego szóstego roku?
O!
Chociaż kilka odcinków? I zrobić może taki odcineczek?
Ale to jakiś se, se, serial był, tak?
Nie.
Czy co?
To jest taki serial, tak. Serial telewizyjny z sześćdziesiątego szóstego roku. Na podstawie tego serialu właśnie robiono serię filmów później.
O!
To jest w jakiś sposób reboot. <laughs>
I kto tam gra główną tą?
A ja, ty się pytaj mnie, a ja się zapytam ciebie.
A, czyli...
A kto tam gra główną tą?
Nie wiem, nie wiem.
<laughs>
Myślałem, że jak ten, ale no, to nie, bo nawet nie, nie, nawet nie wiedziałem. Coś mi się może obiło uszy, ale nie wiedziałem, że to jest ten, że jakiś był oryginał kiedyś tam, nie?
Ale to jest ważne, bo wydaje mi się, że mm, film, który dzisiaj przerabiamy, film Trójeczka, po prostu trzy, w reżyserii J J Abramsa, jest najbardziej odlatującym stylistycznie od tego pierwotnego materiału. No bo wiemy, że serial <clears throat> sensacyjny, szpiegowski z lat z sześćdziesiątego szóstego roku, no to będzie kiczonada na maksa, tak? Jakby tutaj pewnie trzeba będzie właśnie dużo e, słodkiego trunku, ażeby e, bawić się przy tym zacnie. I Abrams nie czuje tego w tej serii. E, Brian De Palma czuł. Czuł, bo to jest właśnie, tak jak mówiliśmy sobie e, te kilka tygodni temu, że mm, tak na granicy, nie? Na granicy kiczu i, i poważnego kina szpiegowskiego. Tak jakby właśnie taki, taka ciekawska, bondowska granica też z lat dziewięćdziesiątych. Zresztą takie było kino akcji w latach dziewięćdziesiątych dość często. John Woo czuł. <laughs> Nie wiem, czy świadomie, czy nieświadomie, ale czuł. A Abrams bardzo chce odlecieć mm, z tego kina gatunkowego i stworzyć film w stu procentach thrillerowy. To jest thriller akcji. I właśnie dlatego Abramsowi, wydaje mi się, poszło dobrze, bo gdyby miał się bawić z, z materiałem takim bardzo mocno samoświadomym, to mogłoby to nie zadziałać. A Abrams, kiedy on robi po swojemu, na poważnie, turbo poważne rzeczy, wiesz, błyskają światła, rzeczy się dzieją i tak dalej, no to on jest w swoim żywiole po prostu. I to wyszło. Mi się trójka najbardziej podoba ze wszystkich trzech pierwszych części. A tobie?
Mi po powtórze, znaczy ja za pierwszym razem jak oglądałem, to jedynka bardziej mi się z tego co pamiętam, to lepiej miałem ocenioną, ale po powtórce uznaję, że tak na, na równi bym powiedział. Trójka z jedynką na równi, może z, z tam z jakąś małą, z jakimś tam małym wskazaniem na trójkę rzeczywiście. Która, która, która no najlepiej to, naj, najlepiej to wygląda jak do tej pory, o może tak.
No właśnie, jakie są powody tak większe tego? Czy na przykład na plus oceniasz to, że Abrams próbuje uautentycznić technologię I M F-u? Tak, jakby dowiadujemy się, w jaki sposób powstają te maski. Bawimy się wszystkimi pomysłami dotychczasowymi znanymi z serii. Tutaj właśnie bawimy się w sposób taki <laughs> trochę bardziej, bym powiedział, realistyczny, nie? To wciąż jest oczywiście science fiction, ale takie science fiction już bliższe, ugruntowane, boots on the ground i tak dalej. Ja mam takie wrażonko, że to działa.
No tak, to, tłuma, to, jest, to jest bardzo fajne, tak, to tłumaczenie, w sensie, czy tam pokazanie dlaczego, bo tak, tak to w, w jedynce było, w sensie w, w, w pierwszej części te, te maski nie wiadomo było skąd je brali i tak dalej, więc jasne to jest też. No myślę też, że antagonista, taki naprawdę z krwi i kości, konkretny, bardzo konkretny nawet.
Philip Seymour Hoffman, jak na, do tej pory, to, to wiemy, że mamy tutaj ranking i ten ranking powinien być w, w dalszej części odcinka, ale nie ma sensu nawet jakby tutaj chyba kombinować, tak? To będzie szczyt rankingu na ten, na ten moment.
Będzie na pewno, o ile już, o ile już tam na, na długo, tak jak sięgam pamięcią tam w te, te części, to...
Ale Jean Reno jest bardzo smutny, jakby on teraz mówi sacre bleu. <laughs>
<laughs> No, na co latałem w, ty, w tym tunelu helikopterem. No i też ba, ba, bardzo fajne, znaczy bardzo fajne, to jak już... Bo no, w dwójce było problemem to, że tam się... O, w, w, w dwójce było problemem to, że tam się przez większość filmu niewiele działo i w ogóle nie było jakichś takich fajnych sekwencji jak dla mnie, tylko ten, ten finał jest dobrą sekwencją, a tutaj jednak jest dużo fajnych, du, dużo w porządku sekwencji.
No włamanie do Watykanu.
Włamanie do, włamanie do Watykanu, w Szanghaju, nawet to na początku z... Oni tam chyba z, Be, z Berlina odbijają, tak? Tą, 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 tą jego, jego protegowaną jakby, tak? Też jest nawet w porządku.
Jedyna sekwencja, z którą miałem większy problem ja, bo tam jest standardowe abramo- abramowskie strzelanie do niczego. Czyli wszyscy ich strzelają z ciemności w ciemność, kamera się trzęsie, no bo to też jest jednak to kino.
No, jest to.
To jest ta dekada, gdzie jest dużo trzęsącej się kamery. Jesteśmy już po Bournie i po całej serii Bourne'a tak naprawdę. I większość filmów akcji właśnie tak to robi. Popatrzcie sobie na, nie wiem, Kapitana Amerykę Zimowego Żołnierza. On, o Jezu, jaki tam jest shake cam. Eee, więc to mnie przeszkadzało tak na początku, ale każda pozostała sekwencja akcji, bo ja wszedłem właśnie tak myśląc, kurczę, nie, nie wiem czego się spodziewać po Abramsie, bo to też jego pierwszy taki większy film.
Pierwszy chyba w ogóle taki projekt yy, hollywoodzki po, po, po Lostach Zagubionych, którym on się wybił. Mm. I dostałem tą pierwszą sekwencję, która była właśnie taka jego, tak? Dużo błyskających świateł, bo ja mówię błyskające światła, czyli chodzi mi o ten efekt graficzny, który uwielbia Abrams, czyli e, źródła światła, które się tak rozciągają na całą, na cały ekran. Takie mig- mig- dużo tego migotania nam prosto w oczy. E, I to tam było chyba zwieńczone tym helikopterem, nie? W helikopterze, bo te pościg helikopterem po tych polach z, z wiatrakami i miałem takie mm, nie do końca.
Tak, tak, tak.
Natomiast jak zaczął się Watykan, e, pojawił się antagonista też. To byłem taki, e, od razu wszedłem e, z butami po prostu na, na pokład tego filmu. Zaangażował mnie po prostu. <laughs> To była taka świetna zabawa, e, nawet trzymająca w napięciu.
No, no to tak, tak jak, no, ale to, no, ale to tak jak ten, no nawet jeśli rzeczywiście tam są jakieś problemy, miałeś, miałeś problemy, to jak w sensie już patrz, wymieniłem trzy takie se- sekwencje, finał też jest jakby tam kolejną sekwencją, no a patrząc na poprzednią właśnie część, no to tylko, tylko masz fi- finał, więc jakby sa- samo to już gdzieś tam mnie, mnie gdzieś tam yy, kieruje bardziej w stronę tej trzeciej, trzeciej części, bo nawet jeśli tam się dzieje po Abramsowemu, to to się dzieje przynajmniej, tak? Bo no jednak tą, tą, tą dwójkę jakiejś chyba za, za, za dobrze zapamiętałem. Że tak się jeszcze co, cofnę, tak?
<laughs> Dwójka się zaczynała od poś- pościgu, seksownego pościgu samochodami, halo.
No, no tak, no tak.
<laughs>
I, i tej akcji tam w, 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 w wanience w, w apartamencie, tak, tak, tak. Jak próbujący wykraść, ale... Yy, także no pewnie też z, ty, z tych powodów, że gdzieś tam jest no taki rzeczywiście naj, najlepiej jakby osadzony, tak? Czy, czy najlepiej mi pasuje rzeczywiście do definicji Mission Impossible, o, może tak, że rzeczywiście tam już się dzieją takie rzeczy u Abramsa, w sensie, że te sekwencje już są takie fajne i impossible, takie jak ja bym chciał, żeby w, te, w, te, w tej se- serii by, były, tak? I się zaczynają w trójce w końcu dziać, tak? Czy tam wy, wydarzać.
Mhm. Znaczy, yy, no, ej, nie mów, zaczynają się w trójce dziać, no bo pierwsza taka sekwencja była już w jedynce, tak?
No w jedynce tak, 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 ale tak, okej, tylko no jakby w sensie to...
No to po prostu...
Okej, tylko je, jedynka jeszcze jakby była... By była ta, jak, to, jak ja to powiedziałem, spie, szpiegowszczyzna i ta akcja rzeczywiście była tylko tak, no też jakby troszkę, no w sensie ta akcja była troszkę inaczej jakby, no tutaj, no nie wiem, tak jak ty mówisz, to jest taki thriller, jak to powiedziałeś, thriller sensacyjny, tak? Coś takiego, tak? Taki thriller akcji.
Wiesz co, po prostu ja to tak widzę, że masz w latach dziewięćdziesiątych, kiedy wychodzi jedynka, to jest kino szpiegowskie.
Hmm?
To jest Bond, po prostu, tak? To jest wariacja na temat Bonda, wykorzystująca jakiś tam materiał źródłowy właśnie. E, a tutaj tak, no ja uważam, że to już jest thriller, który tylko bierze sobie uniwersum właśnie szpiegowskie i buduje w nim pełnoprawny thriller polityczny.
No, no właśnie.
Techno-thriller taki właśnie, wiesz, właśnie straszenie technologią i tak dalej, no to, to, to jest magia Abramsa, nie? Takie potraktowanie wszystkiego super poważnie, co też się odbija w tym antagoniście, bo mm, Do tej pory antagoniści są śmieszni dla nas, tak, mamy cytaty po prostu z nich, natomiast tutaj z niego nie masz cytatu, masz ten moment, kiedy on zostaje złapany przez Ethana Hunta i mu tłumaczy, dlaczego popełnił swój największą, największy błąd w swoim życiu w tym momencie, tak? I ty mu jeszcze nie wierzysz, ale jak jest to e, ta próba wyciągnięcia z niego informacji, gdzie jest ta, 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 ta królicza łapka, e, której tutaj, tutaj szukają i oni go prawie tam wyrzucają z helikoptera, nie?
Rabbit's Foot.
Z samolotu. E, I przez ten cały czas on nic nie, nie pęknie, ale usłyszy imię głównego bohatera. I jak już wraca na górę, to, to już mówi do niego po imieniu. I to imię już mu daje przewagę, bo on już wie, kim, z kim... Znaczy zaraz będzie wiedział, z kim rozmawia. I się zemści. Nawet kiedy ma, pod sam koniec oni ze sobą walczą, to kiedy Hoffman zaczyna bić się z Cruise'em, to jest bezwzględny po prostu, jest jak czołg. I cały czas jeszcze prowadzi, wiesz, taki monolog tym swoim niskim, wspaniałym głosem. Dlaczego Tom Cruise jest nikim? <laughs> Nie no, fantastyczny antagonista. Taki, e, takich właśnie w tego typu, w tego typu kinie chciałbym jak najwięcej, nie?
No, se, seria chyba w, w serii rzeczywiście brakuje takich wyrazistych, przynajmniej tak jak ja tam kiedyś chyba co, jak w ocenie piątki napisałem, że tam nie ma takich, że, że to jest chyba naj, największy gdzieś tam, w sensie, że też najmniej fakt, że ja, no Philip Seymour Hoffman, no, bardzo znany aktor, ale w momencie, kiedy ja oglądałem te ileś tam lat temu, to dla mnie on był takim aktorem, no wiesz, że to, to nie jest ten, ten top tych, tych, tak? I w ogóle chyba w ogóle w, w serii ci wszyscy przeciwnicy, już to już tam wspominałem, to tam chyba nie ma nikogo takiego aktora, takiego top, top. No nie, bo mówiłeś, że Ke, Ke, Kevin, ale też jak ja to oglądałem, to to jeszcze było prze, przed Wiedźminem, nie?
No to teraz uważam, że teraz uważam, że topowym właśnie antagonistą i aktorem był właśnie ten z trójki, no bo za, za, różnie jest z Philipem Seymourem Hoffmanem, bo to nie był aktor, który się pchał w, w, w wysokobudżetowe kino dość często. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to był ukochany aktor, muza byśmy powiedzieli, e, Paula Andersona, jednego z naj, najdoskonalszych reżyserów w ogóle naszej generacji, tak, no to coś jest na rzeczy.
Nie, no jasne, to ja...
Tak, to, to, to nie był przeciętny <laughs> człowiek.
To... Nie, nie, to on aktorem jest świetnym, tylko mi cho- chodzi o to, że jakby oglądając ta taką se- serię, to jakby, że taka seria się prosi o takie, wiesz, tak jak masz, nie wiem, w Szybkich Wściekłych musi być tam The Rock, czy tam Statham jest, w sensie to, o, o to mi chodzi, że, że tutaj na przykład czegoś takiego nie ma, że tam nie ma biegającego, nie wiem, tam bo, bossa Stathama, czy, czy bossa, nie wiem kogo tam, nie?
No nie ma wybierania takich oczywistych aktorów po prostu do antagonistów.
Tak.
E, raczej właśnie e, widzę tutaj u Abramsa takie, że a co gdybyśmy zrobili to inaczej, gdybyśmy zrobili antagonistę, który nie będzie właśnie Dwaynem, nie będzie Stathamem, tak, nie będzie po prostu ikoną kina akcji. No wręcz przeciwnie, no Hoffman <laughs> jest głównie ikoną kina e, dramatycznego, nie? To prawie, że teatralny aktor.
No i wyszło su, su, super, no ba- bardzo dobry pomysł na casting, nie? Świetny nawet bym powiedział.
Mhm. E, mamy też fajne e, sekwencje akcji i infiltracji, bo tu trzeba rozdzielić, bo mamy te włamania i jakby różne takie rzeczy właśnie typowo z Mission Impossible, a mamy też tą sekwencję na tej długiej autostradzie, gdzie przejmują antagonistę z rąk naszych bohaterów, tak? I tam jest z kolei taka już prawie że bejowska sekwencja akcji. Z bombardowaniem, z rakietami i ja miałem takie wow, i to jest dobrze zrobione w ogóle. Mimo tego, że się kamera trochę trzęsie, ty, tam, ty jak oglądaliśmy, to narzekałeś, że kurczę, dlaczego się trzęsie? Ja mówię, no bo w tamtych latach się trzęsło, żeby czasami z, z jakoś mm, zamaskować efekty komputerowe, nie? Które nie były tam najwyższych lotów, co udowodni nam czwórka już później. <laughs>
Tak, ja cały czas próbowałem sobie przypomnieć, dla, dlatego sła-, słabo byłem skupiony na tej akcji, skąd ja już ko-, skąd ja kojarzę ten most, most i skąd ja kojarzę akcję, akcję na moście. I dopiero po dwudziestu minutach sobie przypomniałem, że to z Prawdziwych Kłamstw z Arnoldem Schwarzeneggerem, tam też jest, tam też jest na podobnym moście akcja, nie aż tak spektakularna jak, jak, jak tutaj, ale też, też fajna, nie? Też dobra. Też tam jest, wy, wy, też się wybucha, auta spadają, się dzieje, no także, także no, przypomniałem sobie już po dwudziestu minutach niestety. A mogłem od razu i przynajmniej bym się skupił na akcji.
Tak, Marcin jest teraz ma wyrzuty sumienia, bo Marcin nie był w moim zdaniem wystarczająco skupiony na tym filmie, jak go, jak go oglądaliśmy. On się powtarzał, więc on nie mógł być nieskupiony, ale <laughs> ja się wkręciłem na maksa i byłem <laughs> taki trochę zły na niego. Eee, to są świetne rzeczy, które tutaj się pojawiły. Są też elementy, które Abrams dołożył do serii, które pozostały w tej serii. Na przykład dołożył postać Benjiego, granego przez Simon Pegga. Też e, Simona Pegga. Też taka postać nieoczywista, nie? Chociaż no z drugiej strony ma być komputerowym nerdem. Ma być nową wersją Luthera. No niestety to tak jakby, bo on przejmie trochę rolę Luthera chyba później, nie?
Czy Luther tam właśnie, no już my już w sensie tam, no już to, troszkę wiemy, co będzie dalej, yy, ale Luther tam dalej jest, wiesz co, tam pewnie tam jest, nie wiem, czy tam nie ma jakichś takich sekwencji, że, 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 że są mózgowcy dwa jakby po-, potrzebni. Pewnie coś takiego się, się też pojawi, bo on tam będzie w, w ekipie. Nie wiem, czy, czy na stałe, już też nie pamiętam właśnie, bo kurczę, to, ja to prawda oglądałem parę lat temu, a mało z tego pamiętam, nie?
No właśnie chodzi o to, że Ben, Benji z, z, z biegiem jakby tej serii wiem, że po prostu staje się agentem już w, w polu, tak?
Mhm.
Jakby i będzie też brał udział w akcjach. Luther miał być tym, który zawsze był za komputerem, nie? Tą taką tą bazą danych dla naszego, dla naszego protagonisty, który zawsze kieruje, nie? Wyrocznią, o, Oracle, zawsze taka tam wisząca na, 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 na słuchawce.
Mhm.
Benji jest jedną z takich postaci, ale postacią drugą jest też żona naszego głównego bohatera, ponieważ Ethan Hunt Weźmie ślub. <laughs> Trójka rozpoczyna się od momentu, w którym Ethan Hunt już odszedł z I M F, Impossible Mission Forces, w ogóle <laughs> świetna nazwa, nie?
Hmm.
Dla, dla, dla jednostki. Został trenerem przyszłych agentów, tak? Szkoleniowcem. To mi się trochę przypomina z, z jego postacią z, z Top Guna, bo w Mavericku też jest już szkoleniowcem przecież, tak?
A, no tak.
Mm. I ma kobietę, która nie wie o jego przeszłości i to oczywiście doprowadzi do takiego dramatu, że no zostanie wciągnięta w to wszystko, no bo jeżeli antagonista dowie się, kim jest ten agent, który ośmielił się go porwać, no to skrzywdzi jego i jego najbliższych, tak? No jakby wszystko się zgadza. Więc jego żona zostanie tutaj wciągnięta w całą awanturę i to prowadzi do takiego dość mocnego finału emocjonalnie, również pod względem akcji i pod względem etycznym też, bo ona zabija ludzi <laughs> tam pod sam koniec, ona trzyma pistolet, zabija ludzi i to jednak jest dość ciężkie, to siada na człowieku, jakby y, przez to, że on ukrywał swoją tożsamość, to jakby ona ma zepsutą psychikę do końca swojego życia w pewnym sensie, więc no i ty byłeś taki w trakcie tych scen z żoną taki, ej, że to jest właśnie problem, że to jest problem, że tą żonę tu wprowadzili. Czy możesz to wytłumaczyć dlaczego?
Czy dlatego, że pamiętałem po prostu chyba też, co się dzieje później, jakby, że, że dla mnie ten wątek nie jest tu jakby aż taki potrzebny, no nie wiem, w, w tej serii, jakby, nie wiem, no tak jak rozmawialiśmy w, sobie wczoraj, <laughs> powiedzmy, tak, bo już y, jesteśmy trochę dalej w, w serii, ale nagrywamy sobie teraz, no ale to już nieważne, y, że no to, że, no, że on po prostu chyba, że Tom Cruise chciał być jakiś taki ludzki, tak? No i w sensie, że chciał, chciał mieć, no chciałby, żeby jego postać nie była taka, no nie, no chciał po prostu jakoś swoją postać podbudować pewnie też w, te, w taki sposób, żeby, żeby właśnie mieć tu żonę, yy, gdzieś, że, no, ale no moim zdaniem to jakby jest trochę chyb, czy chy, chy, chybione, no to może nie chybione, bo to nie jest jakieś złe, że to się nie broni czy coś, tylko po prostu dla mnie to jest niepotrzebne, nie? Ja jakby nie, nie szukam w tej serii, ja od początku, kiedy oglądałem, nie, nie szukam jakichś, nie wiem, yy, charakterologicznych rozkmin, czy tam w sensie jakiegoś pokaza- pokazania postaci, czy, czy coś tam i, i, to, i to później już zobaczysz, że, że to później dla mnie to już po prostu będzie takie od czapy, nie? Ten, ten, jej, ten, ten jej, jej wątek. Także no jakby w, w sensie, że okej, że tutaj jakby okej, no tu ma sens fabularny, tak, no bo jednak w, w, w zestawieniu z tym se, se, Seymourem, który gdzieś tam grozi i wiadomo, że on ją, on ją porywa, to tam jest wszystko fabularnie ma sens, tak?
I, i, i to no zresztą tak jak tam w...
Bardzo sens, jakby dramatycznie to ma bardzo sens.
No tak, i tu to i, tak, i tu to wszystko pasuje, to co mówisz, tak?
Tak, w tym filmie ta żona jest kluczowa, esencjonalna.
I, i te sceny ostatnie, tak, gdzie on jej tam da, daje pistolet, mówi, że musisz tak go używać, tak dalej, i sam tam ka- każe się przecież tam, żeby tam tą, tą broń, tą, ten ładunek, bo też do, dodajmy, że, że, że on podczas odbicia tej jego protegowanej okazuje się, że ona ma ładunek w głowie i on wybucha, w sensie taki mini ładunek, on wy, wybucha i ją za, zabija. I ten Seymour jak go tam łapie, to go też częstuje tym ładunkiem, tak, że tak powiem, w, cu, w, w cudzysłowie częstuje, no i on tam wymyśla coś takiego, że żeby to jakoś tam, że ro, robi zwarcie, tak, w swoim tym tam w organizmie, żeby ten ładunek jakby go nie zabił. Już nie, już nie, nie dokładnie, dokładnie tam.
Tak, tak, żeby, żeby chyba w ogóle zdezaktywować ładunek.
Tak, zdedakty, tak.
Ja też do końca nie pamiętam. Chodzi o to, żeby zrobił bzyty i żeby on tutaj był w tym momencie klinicznie, śmierć kliniczna, tak, a żeby jego żona go odratowała.
Zdezak... No jako pie, pie, pielęgniarka, tak, bo dodajmy, że ona pracuje jako, jako pielęgniarka. I jakby tutaj ma to wszystko sens, ja, ja, ja się zgadzam, no ale na przykład tak jak zobaczymy to później, no to tam już pewne rzeczy już chyba, nie wiem, za bardzo już tak, nie wiem, postawili na to, żeby się trzymać tego wątku, że gdzieś tam ta, ta żona jest i gdzieś tam sobie musi wyskoczyć gdzieś tam yy, od czasu do czasu. Chyba, chociaż ja pamiętam, chociaż z tego co ja kojarzę, to ona dopiero później po czwórce chyba dopiero jest dopiero w szóstce i to też tak niepotrzebnie kompletnie już moim zdaniem. No ale to mówię, dlatego ten wątek jakby mi tutaj nie, w sensie nie, nie leży ogólnie, żeby go prowadzić da- dalej. To, że on się pojawia w trójce, no to jak mówię, to jest uzasadnione i to jest jakby siłą tego, te, tego filmu. Tak? Ma tu jak najbardziej sens i no, no bez niego pewnie nie byłoby tak dramatycznie, o, jak ty mówisz, nie byłoby też takiego tri- thrilleru, tak?
Mhm.
Mimo wszystko, no ale
No nie byłoby wyso- tak wysokich stawek jakby, bo też jest tutaj ciekawa decyzja reżyserska, żebyśmy się nigdy nie dowiedzieli, yy, o co walczą bohaterowie, tak? Jakby to jest kryptonim tam yy, tego królicza łapka, tak?
królicza łapka, no. No co, co też sugeruje, żeby się skupić na, na postaciach, tak?
I, i nie wiemy, co to jest.
W sensie i, i na tym, co, co jest między nimi, tak? A nie na tym, o, co oni robią, w sensie o co walczą, tak? To, to, to też jest jak, taką dobrą sugestią Abramsa i, i tu się wszystko broni, jasne, ja to popieram.
Mhm.
Tylko później właśnie o to chodzi, że ja później mam pro- problem z tym, że to już takie jest, później to już nie ma sensu jakby dla mnie, tak? To nie ma sensu, no już jakby mogli to jakoś załatwić w, w inny sposób, tak? A tam się chyba później dzieje tak, że no zobaczymy.
Mhm.
Będziemy gadać.
Będziemy jeszcze pewnie gadać. Zastanawiam się, czy jest coś jeszcze, co ja bym chciał dołożyć nam do naszej trójki. Na pewno dołożę wizualia. Bardzo wyraźne filtry nałożone na ekran, jakby ten film wygląda inaczej. Tak jak w zasadzie każdy z pierwszych trzech. To znaczy i u Briana De Palmy wygląda inaczej, jest inna kamera, bo to jeszcze są starsze czasy. U Johna Woo jest też konkretna decyzja właśnie, żeby była jakaś kolorystyka i są filtry nakładane. Tak samo jest u Abramsa. To są standardowe, że tak bym powiedział, standardowa paleta dla tego, dla tego artysty, czyli wszystko jest takie bardzo nowoczesne. Na tyle nowoczesne, na ile może być, bo to jest wciąż film z pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku, więc no wciąż dość mocno retro.
dwa tysiące sześć. No tak, tak, tak.
dwa tysiące szósty rok. Natomiast to takie uczłowieczenie Ethana Hunta zaczyna się chyba właśnie w tym filmie. Jakby to jest pierwszy film, w którym już mnie nie wścieka.
No, bo jeszcze, jeszcze w, dwu, w dwójce miałeś, miałeś, miałeś ten problem.
W dwójce go nienawi- nie, nienawidziłem go w dwójce po prostu jeszcze.
<laughs> A no tak, bo w dwójce był przecież ten, tak, rozmawialiśmy już o tym. No tak, tak, tak.
Nie, w dwójce nie tylko go nie lubiłem, co nawet go nienawidziłem już tak na poziomie takim czysto ludzkim. Nie, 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 nie. Dopiero tutaj jakby właśnie zacząłem mnie przekonywać i mam takie, dobra, Tom Cruise już ma, miej to, nie? Już jakby, już w miarę akceptuję twojego Ethana Hunta. E, bardziej wolę to, co on robi i tak mnie bardziej <laughs> interesuje, co po prostu twój bohater robi, niż twój bohater sam w sobie, no ale już masz, niech ci będzie, nie?
A no tak, wiadomo.
<laughs> um, I to co? No i to chyba byłoby na tyle, mój drogi Marcinie. Mój sąsiad stwierdził, że po, dołoży się do naszego odcinka Mission Impossible trzy i wierci.
Tak, ja nic nie słyszę, całe szczęście.
Mhm. O, o, oby nasi słuchacze też nie słyszeli tego, że sobie wierci.
Mam nadzieję, że to nie będzie. Dobrze, dobrze. No to jak my z, z, z Bartkiem tego, co my, wie, wie, Wiedźmina, to, tak, to tak samo, to sobie na pięć minut przed gościu, w sensie na pięć minut, no na tak na piętnaście dwadzieścia minut przed gościu tak wiercił po ścianach, zaczęliśmy nagrywać, nic i nic nie powiercił, nie? Nie musiałem nic wyciszać, tak się, tak się ucieszyłem.
No ale to widzisz, to widzisz, twój, twój sąsiad chci- nie chciał być w odcinku, a mój ma parcie na szkło.
No może być.
<laughs> Parcie na, na mikrofon.
No, ro, ro, robi swoją robotę.
<laughs> Przecież mamy już szkło, mamy, mamy wideo. W ogóle to też jest śmieszne, że y, niektórzy z naszych stałych słuchaczy y, są wciąż zaskakiwani, że jest też wersja wideo tego wszystkiego. Możecie wejść na YouTube'a i, i zobaczycie nasze twarze. Jakby jeżeli to jest jakaś wartość dodana dla was, <laughs> to są tam nasze twarze.
Tak. <laughs> Nasze zakazane facjaty są.
Nasze zakazane mordy.
<laughs>
<laughs> Bandyckie mordy po prostu. <laughs> I co? Na to by wyglądało, że to jest na razie najlepsza część i tu jesteśmy zgodni, tak?
Tak, tak, tak. No potwierdzam. Ja chociaż mówię, ja z takim małym wskazaniem na, na tą trójkę, bo jedynkę też jakby w, w równym stopniu lubię.
Ja też bardzo lubię tę jedynkę, lubię ją, to, to, tylko że no po prostu sk- sk- części gatunkowe, które tutaj są, mi bardziej pasują.
No, jasne, konwencja i wszystko.
Ja lubię, ja lubię thriller i jakby jeżeli coś jest dobrze zrealizowanym thrillerem, a jest mniej e, kiczowatą po prostu mm, rzeczą, to, to mnie to bardziej przekonuje, chociaż ja też kocham kicz oczywiście i czy no powinniśmy powiedzieć camp, nie? No bo to bardziej jest camp, to jest bardziej samoświadome, to nie jest kicz.
Zapo- zapomnieliśmy tylko jeszcze do, do, dodać, że gościnną rolę w trójce gra Mo- Morfeusz z Matrixa, czyli Laurence Fishburne.
O Jezus, jak mogliśmy zapomnieć?
He provides, he provides.
I to jest w ogóle, to jest, <laughs> to jest aktor, to jest aktor, szanowni państwo. To jest właśnie aktor. Ktoś bierze Laurence'a Fishburne'a i mówi, Laurence, ale czy ty mógłbyś być tak o pięćdziesiąt procent w tym filmie mniej sobą? A Laurence mówi, jeżeli mnie poprosiłeś, to teraz będę dwa razy bardziej sobą.
I wydaje mi się, że akurat właśnie Abrams, wiedząc to, nie poprosił go, więc Laurence po prostu był, no właśnie, no ma kilka takich sekwencji jak he provides, he provides, he provides i jak mówi o <laughs> Philipie Seymourze Hoffmanie, he's a goddamn invisible man. E, ale nie cytuję na przykład tutaj Raju Utraconego, nie cytuję Biblii, nie ma też tych swoich maniakalnych śmiechów.
<laughs>
<laughs> I nie prosi, żeby ktoś dał tutaj temu bohaterowi pistolet, więc jakby jest w miarę git, nie? To nie jest to...
Nawet chce, chce mu zabrać pistolet, nie? Czy nawet zabiera mu, no.
Nie chcę mu zabrać. Bardzo fajny występ Fishburne'a, podoba mi się.
Agent Russell.
To jest ten Fishburne taki ba- bardziej do mnie przemawiający niż Fishburne z, z Johna Wicka. Bo nie wiem, czy ja to kiedykolwiek mówiłem, w Johnie Wicku mnie wkurza, po prostu już jest przesadzony, nie?
No, tam jest...
W tym wszystkim, co on robi.
Król żebraków będzie królem. <laughs> No a nie, to jest ten, jako tego, jako tego dyrektora, czy tam agenta dyrektora Russell, no, to fajny ten, fajny występ.
No.
Ten, ten chłopek, ten, który, ten agent Ma- Musgrave też tam nie był jakiś taki. No ale wiadomo, Morfeusz mi się za, zawsze bardziej podoba, szczególnie, że ja teraz ha- Hannibala też obejrzałem pierwszy sezon, a tam Morfeusza jest dużo i tam też Morfeusz jest Morfeuszem, więc <laughs> no jest, jest, jest śmiesznie.
Ja, jaką książkę cytuję?
<laughs> Nie, ale dużo o psychologii tam, wiesz, dużo psychologicznej gadki jest, bo to przecież tam dużo psychologii się rozbija, nie?
Psychologicznej, aha, mhm, mhm, tak. No, Laurence Fishburne jest wyśmienitym psychologiem.
O, no i tam cho, cho, chodzi do, do Madsa Mikkelsena na o, obiadki, które są jakby z, lu- z ludzi, ale o tym nie wie i tam wpieprza. <laughs> Mnie to zawsze mnie to tam za, zawsze bawi, że on idzie do niego na obiadek, ten mu podaje tam coś na talerzu i tutaj o, coś tam, coś tam, ten uu, coś tam je. I nawet ostatnio wypatrzyłem, że w, w jednej scenie Hannibal polewa ge, Gewürztraminera, tylko pewnie jakiegoś za pięćset do, dolarów, a nie takiego, że ja tam z, z, z Lidla lubię, ale Gewürztraminera pi, piją, czyli moje ulubione winko, więc się podnieciłem. <laughs>
Czyli Laurence Fishburne w serialu tym, o którym mówisz, he's a goddamn cannibal man.
No tak, niestety, niestety, no.
Przez przypadek, tak nieświadomym.
Nieświadomym, ale, ale wpie, wpieprza równo, nie? Także no.
Mięsko to mięsko, ty, proteinki są.
<laughs>
Eee, <laughs> no nie, nie, nie dokonał wyboru, tak? Po prostu jadł sobie mięsko, no. Został, został poczęstowany mięskiem, więc zjadł mięsko.
No zjadł, zjadł. <laughs>
E, to co? <laughs> Słyszymy się za dwa tygodnie z Mission Impossible Ghost Protocol. To będzie już czwarty reżyser w tej serii i nie ostatni. Po raz kolejny film stanie się jakiś inny. Wiadomo, że po Abramsie ktokolwiek by nie wziął, nie wziął serii, to już będzie, to już będzie wyglądało troszeczkę inaczej. Być może na plus, być może na minus, przekonamy się niebawem. Marcin, Twoją misją, jeżeli zgodzisz się zaakceptować, będzie pożegnanie naszych widzów, słuchaczy.
Mm, wpadajcie, kochani, na grupę. Może wy coś właśnie też yy, zachęcam, zachęcamy do, do, do dyskusji. Może też, też jesteście fa- fanami se- serii, więc może też do, dodajcie swoje trzy pliki, czy tam trzy, trzy pliki, które ulegną samozniszczeniu. Znaczy nie, no nie, nie, niech nie ulegają samozniszczeniu, nie, niech zostaną, że tak powiem, tam na, na grupie.
Nie, nam już się, nam już się raz podcast raz samo zniszczył, więc jakby już więcej nie chcemy tego.
<laughs> No już jest
<laughs>
<laughs> już taki dym poszedł, niestety. Także zapraszamy na grupę, komentujcie.
Tak, już było kiedyś.
No zapraszamy do słuchania też do, do innych odcinków. Do, ostatnio dużo tu się dzieje w, po, podcastowo, także serdecznie zapraszamy, całujemy gorąco i bo, bo jest gorąco i tyle. I był ze mną Adam Piechota.
Czy jesteś gorący, Marcin? O, ja jestem też gorący, bo mam gorączkę.
B... Znowu, kurczę, niedobre, niedobrze.
No cały czas, no jak co znowu? No to...
W sensie myślałem, że już przeszło. Był ze mną Adam Piechota, niestety w, w lekkim malignie, jak to się mówi. Byłem ja, Marcin Czarnecki. To był podcast bez dyskusji. Niemożliwie trzecia, niemożliwie trzeci raz się spotkaliśmy i jeszcze niemożliwie kilka razy się pewnie spotkamy. Bye bye.
<laughs> Jasne. Pa, pa.